Witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Lethala.
Jest.
Dzisiaj z nami jest Strix, no i PayPal wreszcie.
Witam.
Na ostatnim odcinku go nie było, a więc no. Wreszcie do nas dołączył.
Nie.
No już planetę mamy wybraną, a więc ja bym leciał.
No. Więc dzisiaj gramy w Lethala. Kto by się spodziewał? Pamiętajcie, jeśli będą, to będą w środku.
E, jak widzowie, e, też e, możemy zrobić tak, o ile chcecie, że ja ze Strixem zagram w Bloonsy.
Zostawiajcie, ej, posuńcie to. Allah! Okej?
Nie wiem, czy będziecie chcieli.
Ja się zgadzam.
Możemy zrobić taki próbny odcinek, aby sprawdzić,
Co?
Nie, nic.
czy wam będzie się podobało, o ile chcecie.
Ale, ale w co zagrać?
Bloons City sześć.
Bloons C D sześć, ja ze Strixem.
W co?
Bloons City sześć.
Jestem Play-Doh, nie rozumiem.
<laughs>
Wiem, PlayPal.
Jestem Play-Doh, a nie PlayPal.
Jesteś, jesteś U P O, a nie PlayPal. Dobra, jadę prosto.
Ale gówno.
Tutaj nic nie ma.
Nawzajem.
Ej, ej, skam, skam.
No.
Chodź. O, tam jest prosto coś. Mm, skok. A tam Małysz! Przeskoczyłem. <laughs> No, dobra, no to czyli skam będzie miał niezły filmik. O Boże. O Boże. O Chryste. Jezus Maria, co? Nie wierzę w niego. Wziąłem teleporter, co za idiota. Mina. Mina. Co za debil. Naprawdę jakoś taki głupi. No chłop se spadł. Spadł se chłop. Dosłownie. Dobra, ja wracam do maina. Dobra, czyli skam będzie bardzo, bardzo ciekawe.
Cicho, cicho.
Co? Co?
Coś tu, coś tu. Cicho, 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 cicho. Barber, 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 barber.
Tak, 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 barber, barber, barber.
Uciekaj.
Chłopca zbindował barbera. Możesz tych bindów nie używać. Możesz tych bindów nie używać.
Ale co?
Chłopca zbindował barbera. Nie jest, nie, niezły chłop.
No chłopcy za Barbera. Na trzy łapki w górę pod tym filmem. Jeśli trzy łapki w górę będą pod tym filmem, to nagram Pumpkin Panic. Tak, nagram Pumpkin Panic lub Lethal na modach, ale solo.
Skam, chodź. Skam, skam, skam. Skam.
Ska Skam nie żyje, bo Skam nie żyje.
Słyszysz to?
Co za,
Jeszcze nie wyszłem z tej miny. Jeszcze nie.
co za idiota by mnie zabił. O, kontrol. Dobra, ja wracam. Jego, jego to może tepnę. No, Skama też trzeba tepnąć. No. Na trzy łapki w górę nagram albo Pumpkin Panic, czyli taką zajebistą gierkę, albo nagram Lethal Solo, albo w ostateczności S C P Secret Laboratory. S L dokładnie. No i w komentarzach napiszcie, co będziecie chcieli. No i tyle, wam powiem. Co będziecie chcieli w komentarzach, to mówcie. No ja to nagram chyba, nie? No, na, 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 na latarkę i tepnąć tych idiotów. Jeden spadł, a on cały czas stoi na minie.
Uuu, siema.
Się. Ogólnie to skam spadł.
Przeżyłem.
Ogólnie to skam spadł.
Nie!
Tak.
To jest Bracken Room, Bracken Room. Allah Akbar, Allah Akbar! Tutaj, tu, tu, u, u. U, u, u. U. U, u, u.
Sabotażysta jeden.
Ale <laughs> przeżył.
Skam. Siema, skam.
Ale przeżył.
Wiesz? Help you.
Ale mnie wbiło, ale mnie w ścianę wbiło.
No, dzięki.
Ale mnie wbiło w ścianę.
Gdyby nie ja, to byście zginęli obaj.
Więc za gamonie.
Gamonie, tak, my gamonie, my gamonie. My jesteśmy, my jesteśmy gamonie, tak.
Sabo- sabotażysta jeden.
I przez ciebie, i przez ciebie przeklnąłem, słyszysz?
Wy gamonie sabotażysty.
E, przez ciebie przeklnąłem i będę musiał to montować później.
Tak, na pewno.
Już wiesz, jaki masz, y, jaki będę miał montaż. O, Eclipse.
Super będę miał montaż.
Mm.
Szykuj się na coś mocnego, on, on ustala planety teraz.
Dobra, lecimy na to. Jaki to? Jest dobry.
Dobra, zgadzam się. Mogę na to polecić, to jest łatwe. Widzicie, widzowie, jaki to jest idiota? Przez niego musiałem przekląć i będę musiał to montować. Przekląłem i będę musiał to przez siebie montować teraz.
Dobra,
Okej. Latarki nie mam.
O, zresztą mamy od Oldbirda.
Nie mam latarki.
Dobra, żyję. Ej,
Dość mało.
Brawo.
czekaj, czy będą Alberty?
Za nami, za naszym statkiem jest Oldbird.
I tu jest jeden.
No widzisz.
Więc no nie miło, nie miło. Trzeba się śpieszyć albo nie zebrać po prostu latarnię.
Ja
Jedno z dwóch.
Oj, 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 Adamatek, jako...
Ale one i, one i tak się odpalą, nawet jak nie zbierzemy latarni.
Jak ja... Wiem.
No i widzicie, widzowie, przepraszam was za przekleństwo, ale i tak pewnie to zmontuję, tak nie będziecie tego słyszeć. Może mi się nie będzie po prostu chciało tego montować, to tego nie zmontuję.
Dobra, nie wymądrzę się tam.
Ale raczej to zmontuję. No. I to jak tam u was, widzowie? Napiszcie w komentarzu, czy macie jakieś porady i czy wam się filmik podobał. No, mam nadzieję, że wam się podobał. To są to moje jedne z pierwszych filmików. No i mam nadzieję, że wam się będzie podobało, nie? Jakby, nawet jak wam się nie będzie podobało, to zostawcie komentarz, czy zajebisty, czy nie fajny, fajny.
Dobra.
Zostawcie komentarz.
Dziękuję.
O, kaczka.
To pasuje. Dzięki.
Proszę państwa.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
No dobrze. Idź to odnieść od razu. Ja sobie
Idę.
Dobra. Idziemy sobie teraz tutaj. New creature data sent to terminal. Hmm. No i tu jest to jedno właśnie przejście. Na uwaga, uwaga, uwaga. Ogłoszenie parafialne. Na trzy łapki w górę pod tym filmem. On wyjdzie oczywiście w poniedziałek o godzinie. No, zobaczycie, jak tutaj tam wyjdzie. Yy, na trzy łapki w górę zrobimy sobie głosowanko w komentarzach, czy chcecie solo Lethal, czy chcecie S C P Secret Laboratory, czy chcecie może jednak, e, proszę Państwa, tutaj e, le, e, Pumpkin Panic. Co wybierzecie, to nagram. Więc mam nadzieję, że wybierzecie słusznie. Bo co wybierzecie, to nagram. Czy wam się podoba, czy wam się podoba Lethal zmodowany, czy wam się nie podoba Lethal zmodowany, to właśnie będziemy mogli sobie zobaczyć, czy wam się nie podoba, czy wam się podoba. No i mam nadzieję, że wam się spodoba, bo naprawdę dużo wysiłków wkładam w to, żeby wam się podobało. Witam.
Siema.
Tam nic nie ma. Dużo wkładam wysiłku to, żeby wam się właśnie podobało.
Cześć.
Witam, mam kasę za dziewięćdziesiąt sześć.
To Old Bird. Ciekawiej będzie, jak się odpali.
Nie zabiję, no.
No. E, poczekaj, skam, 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 skam. Poczekaj na mnie.
To.
Mam pytanie.
No.
Bo za niedługo wychodzi taka zajebista gierka. Subnautica dwa. Multiplayer. Tak jakby survival, że jesteś pod wodą. Nie?
Wiem, wiem.
I czy będziesz chciał to nagrać? Ja sobie to kupię w dniu chyba premiery.
Jak widzowie się zgodzą, to tak. Jak powiedzą, że to jest dobry pomysł. W ogóle staraj się to odkładać tutaj w tym narożniku, te małe rzeczy, a te duże tutaj koło tego.
Ja bym tam... Koło teleporta.
Bo wtedy będzie...
Nie wiem, czy was dobrze słychać. Ja sobie tylko może podgłośnię. Nie wiem, czy on żyje. Ja bym go najwyżej tepnął.
No właśnie sprawdzam. Żyje, żyje, żyje. On żyje. Tylko coś ma przy sobie. Nie wiem, co to jest.
To jest chyba robaczek.
Całkiem możliwe. Tym bardziej, że idzie za nim.
Ja idę jeszcze po itemy.
O, co, coś ma, coś ma kolejnego obok siebie.
Robaczki to są. Ja idę po rzeczy jeszcze. Jak coś to mnie tepaj.
Dobra. Będę sprawdzał co jakiś czas.
No. Jakby ja ogólnie na pewno będę też nagrywał solo Subnautica dwa, może będę nagrywał się tutaj ze Skamem Subnautica dwa, jak wyjdzie. Ale mam nadzieję, że spodoba wam się wszystko, co będę nagrywał, tak? Dobra. Ten filmik wyjdzie w poniedziałek, a nagrywam go w niedzielę, więc no. Co widziałeś?
Dużo rzeczy mam. E, wyrzuciłem latarkę, ale za to mam to, mam to, e, mam dzwon, mam to, a tam jest kolejny Albert.
A co to, co to? A co było, co, co było w środku?
Nic. Były te same takie, co płyn, taki fioletowe rzeczy wypluwają. E, nie wiem, jak one się...
A, jaszczurka.
Jaszczury.
<laughs> Flashbang.
Powiem tak, mogłeś nie marnować tego flasza, bo jakby to też było kłota.
Goldbar, panowie! Uuu! Ten Goldbar będzie siedział tu. To co, czekamy, aż Oldbirdy się obudzą? Ja chcę popatrzeć, jak Old...
Dla kontentu.
Ja czekam, aż Oldbirdy się... O, panowie, Oldbird, Oldbird się obudził. Tam, tam się obudził.
Dla kontentu. Dla kontentu.
Czekaj, ja lecę do góry, ja lecę do góry, ja lecę do góry.
Dla kontentu idę nagrać od Berda. Który? E, parówy!
Tam, tam.
One nie zaczną cię strzelać, dopóki takie światło nie będzie świeciło.
Przynieście latarkę.
Niech ten się obudzi. Obudź się. Obudź się tam. Obudź się tam. Ten się niech obudzi. Obudź się. Obudź się.
Nie, nie tepaj, nie tepaj, kłota mam!
Wiesz?
Otwórz ta mi! Otwórz ta! Nie tepaj, rzeczy mam!
Cicho. Zdechniecie w
<laughs> Nie no, czekamy. Czekaj, nie. Nie no, zostaw. Nie.
Tepaj!
<laughs>
Maciek, tepaj! Maciek, tepaj! Tepaj, Maciek!
Nie. Nine.
Maciek, tepaj!
Nine.
Ginę,
Nine.
Nie, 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 nie.
ginę, ginę!
Coś ty mu zrobił! Coś ty mu zrobił!
S?
Nie, lecimy stąd, lecimy.
Nie, poczekajmy. Czekamy.
Ja stąd lecę.
A.
Myślę, że jestem głupi.
A.
Widzę, że stoisz na statku. Coś ty mu zrobił, no i straciliśmy.
Dobra, no i... Nie straciliśmy nic, panie, no co, żywy, żywy.
No.
Zebraliśmy tysiąc, pan. Tysiąc zebraliśmy. Rozumiesz to? Tysiąc. <clears throat> A ty?
Przez was tylko tracę expa.
Panowie, tysiąc zebraliśmy. Tysiąc.
Tak pytał.
Nie obchodzi mnie to, cały czas ginę.
Dajcie, nie, ja wybieram... Ja wybieram najlepsze mocy. Ja wybieram, ja wam mówię. Moc.
Zawsze na nich ginę.
Jezu, widzowie, widzowie, wy widzieliście, co on zrobił? Zabił nam, zabił nam naszego skama.
Raz leży jeden skibidi.
No Jezu, jeszcze Dajna. To po nas. Co na bębenka. Zamknij się.
No, ale panowie, tysiąc, do, do, tysiąc dolarów zarobiliśmy, a ty wstawaj.
Zostaw mnie, widoczku. Ja tu jestem po to, aby odpocząć.
Pierdol. Jesteś gówniarz. Ty jesteś gówno, kupa.
Pomocy.
Jesteś kupa.
Pomocy pedofil.
Przedsz... Jak będę mówił jak przedszkolaki, jesteś kupą. Kupa.
No i muszę montować przez ciebie.
Kupa się.
Zamknij się już na ziemi.
Latować? Ja lecę.
Tak, montować.
Allah! O co to? Uuu, weź autoskipnij, autoskip, autoskip.
Jak nic tutaj statek ląduje.
No musiałeś mnie popchnąć.
Co oni zrobili?
Ale ja wskoczyłem po prostu przez to i tyle.
Ale nie, jak się stoi na niej, co nie?
Bum, bum. Czy oni zginęli?
To jeszcze masz, masz ten, jak stoi się na niej, to jeszcze można cię uratować, jako teleportację.
Bum, bum.
Czy wy naprawdę
No nie wybuchnie,
Ale ja w nią
zginęliście?
on musisz z, nią, z niej zejść.
wbiegłem, ja w nią, ja w nią wbiegłem.
Niech on leci. Nie, on odleci.
Czekajcie, może polecę.
Nie, ten statek odleci zaraz.
Nie poleci. Nie poleci. Bo ten statek nie ma fizyki.
No szybciej. Z kim ja pracuję, ludzie?
Mam ten
Halo.
No już dalej, leć.
<laughs> Coś mu nie wyszło.
Nie wiem, na pewno pewnie się odlatuje.
Ale będę miał super materiał, ale będę miał super materiał.
Obaj zginęli. To jednego tepamy.
No, no, ty będziesz miał dobry materiał, nie powiem, że nie.
Super będę miał odcinek. Będę musiał oczywiście montować. Super, z cztery rzeczy będę musiał montować.
Play, no nie żyje.
I drugiego. Nie pytam, co tam się stało.
Czekaj, powiedzmy mu, że były te dwa butlery.
Ale patrząc na to, że zagłosowaliście, to jednak wolę odlecieć.
Nie, mina, wybuchliśmy i tyle.
Dobra, wybuchliśmy ala Akbar.
Ale on i tak będzie pewnie sprawdzał nagranie,
Ale proszę zrespienie, macie mi od razu powiedzieć.
Allah.
które i tak jutro będę musiał wrzucić.
Nie róbcie tego w domu.
Pał, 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 pał.
Jedynie na statku albo na planecie.
Liga, guli, guli,
Ligu, ligu, ligu.
ja.
dziesięć dolarów przenieśliśmy.
Ogólnie to wybuchnęliśmy się w powietrze.
Emina. Mina.
A! To po co głosowaliście? Po co zagłosowaliście w takim bądź razie?
Lecimy wszyscy. A czy sprzedajemy wszystko? A czy nie no, nie sprzedajemy.
Tak.
Sprzedajemy te tylko tak, żeby mieć na teleporter.
Co za debil. Widziałeś, co on zrobił?
E, poczekaj chwilę. Halo?
Widziałeś, co on zrobił? Tylko ja to widziałem. On skoczył z itemami. On nie żyje. Co za debil. Jego itemy tam leżą. Będę miał montowania.
Skam to sprzeda. A ja idę rzeczy wziąć, którą stracił. Tylko to gdzie on spadł? Hmm. Nie za bardzo wiem, gdzie on mógł spaść.
Hamburgerka pilnował.
Hmm, może tu, na to może spadł?
Okej, wróciłem. O, a tu się go...
Tu spadł. What the fuck?
Czy ty wszystko sprzedałeś?
O, mogę też tak. Dobra. No cóż poradzisz? No i na pięć wyświetleń, witam, o spadł. Na pięć wyświetleń nagram, nie wiem, bluesy, masterowanie mapy.
No ja jeszcze nagrywam.
Ja też cały czas nagrywam.
Bo chcę nagrać nowe kwota. Tak, aby kwota się zgadzało.
Trochę ponad, żeby mieli, żebyśmy mieli na tego, na szowele i na teleportera. Tego inverse.
Okej. Okay. Ja tam bardziej latarkami bym się przejmował.
No właśnie to to. Eee! Dobra, tyle.
Ile będzie? dwieście kwota? dwieście trzydzieści.
Ile będzie wart ten złom? Ile będzie wart?
Oj, sześć. Zostaw, zostaw już, zostaw, zostaw.
No wiem, muszę to odnieść.
sześćset szesnaście.
Dużo.
To żeś popłynął. Dobra, ja kupuję.
A ja kupię e, tego teleportera, tego drugiego i flashlighty, no jak najwięcej. I nie wiem, jedną, dwie łopaty, jakby maski były.
E, to... Inverse.
Chodź, ty się położysz.
Teleporter.
Nie, nie tak. To się tak położył.
Teraz store.
Tak, on się położył. Zobacz, jak się położył fajnie.
Uno momento. Ile, ile łopat kupić?
No tak, z, z dwie...
Trzy?
Trzy. Nie, nie, nie wiem, gdzie tego inwersa podłożyć. Wiem. Czekaj, muszę cię na chwilę tepnąć.
Pięć. To. Trzy. Shower. Ej!
Czekaj, to jest na chwilę dosłownie. To się mieści. Ja nie wiem, czy tego teleportera postawić, wiesz?
Pięć, cztery, trzy, sześć.
Dobrze. Hmm.
No weź!
No poczekaj. Dobra, teraz. I trzeba ten złom teraz przenieść tu. No w sumie nie trzeba dużo chwilę.
No wiem, że nie trzeba, specjalnie tak układałem, no.
Ja idę po rzeczy. Tak, pam, pam, pam. Na pięć wyświetleń nagrywam Bloons T D sześć, masterowanie wszystkich map, jakie są w grze, po kolei. Każda mapka, ekspienie, paragony, challenge różne. Zobacz. I ten, ten odcinek nagrywam w niedzielę, wrzucam go na poniedziałek. I dzisiaj jeszcze nagrałem chyba Bloons może z Scamplayerem lub Pumpkin Panika na wtorek, więc to problem nie chciałem powiedzieć. No, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mniej więcej. Siema.
Siema.
Behind the sluffer.
No weź!
Behind the sluffer. Behind the sluffer.
No ej! Jestem na hita, jestem na hita.
Behind, behind.
Nie. No.
Nie mogę. Możemy teraz poczekać, bo on sam spadł. Co ty z nim? Poszedł go sprzedać. Behind the sluffer.
To za to, że zawsze on mnie sprzedawał.
Behind. Behind the sluffer man. <laughs> Przepraszam, ja, ja cię nie sprzedam. Ja cię tu zostawię. Chodź. Mm. Dobra, lecimy stąd. Behind the slope. Behind the slope. No. Poszedł se spać. Troszkę w śmiesznym miejscu, no ale jak tam woli. Juhu! A, chciałem skoczyć. Behind the slope.
No spokojnie.
Prawda, jak jest kota.
Nie no, śpi, śpi.
Behind the slope.
Trzy
trzysta kółek.
Okej, trzysta trzydzieści jeden.
Eee.
Mało.
A to co? Koniec odcinka.
No dokładnie.
Żegna... Żegnajcie widzowie, miłego dnia życzę.
Ja...
Pa!
Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. Komentarze też są mile widziane. No i co? Do widzenia.
No, żegnam się, pa!